Dzień dobry kochani, witam Was na odcinku z niespodzianką, którą przed chwilą wyjęłam ze skrzynki. Jest to niespodzianka, na pewno wszyscy wiecie, bo poznajecie po kopercie. I na pewno już przeczytaliście w tytule. Bardzo Ci, kochana Wandziu, dziękuję z całego serca za niespodziankę. Jest to wsparcie kanału, ponieważ dzięki Tobie mogę nagrać odcinek bez własnego wkładu. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję. Serduszko ode mnie. Oczywiście widzowie również mogą zostawić serduszka dla Wandzi. Serduszka, różyczki, bo wiem, że Wandzia lubi. Otwieramy przesyłkę. Jeszcze nic nie otwierałam. Nie wiem, co tu Wandzia zapakowała. Bardzo, bardzo kochana Ci dziękuję. Co my tu mamy? Zdrapeczkę Askier z numerem 30. A nie, tu jeszcze coś jest. A, jeszcze przypływ kasy. <laughs> Super. 10 zł od Wandzi. Pięknie, bardzo Ci, kochana, dziękuję. Askier ma numerek 30, przypływ kasy ma numerek 9. Zaraz szukamy, drapiemy. Jak nic nie będzie, Wandziu, się nie przejmuj, bo my wszyscy zdrapki znamy i wiemy, co jest. A jeśli coś będzie, to będzie to mój plus. Nie mam dzisiaj wkładu w odcinek. Zaczniemy od Askier. Serduszkowa zdrapka, bardzo lubię symbole serduszka, to na pewno wszyscy znacie, wiecie. Ja lubię serduszka. Tu szukamy trzech takich samych symboli. Tu mamy cukiereczka, jabłko i pierścionek, moneta, pierścionek i wisienki, muffinka, monetka i arbuz, moneta, jabłko, gwiazda, sowa, winogrono i mafinka, gra szósta, sejf, jabłko i wisienki i gra siódma, podkowa, cukierek i arbuz, czyli askier puste, ale to nic. Ja tak w sumie na dzisiaj zastanawiałam się, jakie zdrapki kupić, jaki odcinek nagrać, bo tych zdrapek jest tak dużo, że aż nie wiadomo, Już co kupować, co drapać, co nagrywać i tak, żeby coś w końcu wpadało. No po prostu nie wiadomo, nie wiedziałam. Cały czas wczoraj się zastanawiałam, jakie kupić zdrapki na odcinek. A tu pomysł znalazłam w skrzynce. Także bardzo Ci, Wandziu, kochana, jeszcze raz dziękuję. A jutro premierka, no to jutro pomysł już Lotto wymyśliło mi. Także trzymajcie kciuki za moją premierkę, a ja trzymam kciuki za wszystkich, którzy będą nagrywać lub drapać. Tu szukamy 26, 36, 2 i 8. Co ja tu mam? 28, 14, 24, 30 i 9. I drugi rządek. Możemy też znaleźć muszelkę. 4, 27, 21, 34 i 23. Ojej. Zobacz, Wandziu, no niestety zdrapki się nie popisały. Ale to nic, nie przejmujemy się, nie martwimy się. Wszyscy wiemy, jakie one są. Nikt nie wie, co tam w środku jest. Jakby każdy wiedział, to by kupował to najlepsze. <laughs> No ale niestety. Dziękuję Ci, kochana, jeszcze raz bardzo za niespodziankę, za wsparcie i za pomysł na odcinek dzisiejszy, <laughs> bo naprawdę miałam dużo myślenia, co tu wybrać, co tu nagrać. Także zostawiajcie dla Wandzi serduszka. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wandziu, również Ciebie serdecznie, cieplutko pozdrawiam. Życzę dużo zdrówka i do zobaczenia jutro na premierce. Trzymam za wszystkich mocno kciuki, aby premierka wyszła z plusem u każdego. <laughs> Na plusie. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Miłego dnia. Pa, pa.